Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Dzisiejszy odcinek zaczynamy powtórką od Starscream Armada na trybie grawitacji na czołgu V K sto sześćdziesiąt osiem zero jeden P. No i już po tym czołgu możemy się spodziewać, no właśnie, że <laughs> będzie dużo taranów. Teraz za ponad połowę H P ładnie taranujemy I S A sześć i już mamy tysiąc dwieście uszkodzeń. Coś tam nas strzela, to jest standard B. Jak on w ogóle w ten sposób trafił, jakoś... Hmm. Aha, okej, on był chyba na budynku. No, w każdym razie yy, na spokojnie sobie stoimy, ale, ale z tyłu pojawia się tam, yy, co tam jest tam chyba Tortoise, yy, którego też by teoretycznie można było staranować, aczkolwiek my się skupiamy tam na tym standardzie, może nie zdąży wziąć skoku, jak my go staranujemy, czy będzie ładny taran, czy będzie ładny taran, teraz strzelamy, uwaga, uwaga, teraz K W cztery, uwaga, bum, i ładnie, za tysiąc dwadzieścia dziewięć taranujemy, już mamy dwa tysiące siedemset uszkodzeń, to jest niesamowite, proszę Państwa. Tymczasem dalej Tortoise, standard, standard, teraz na Tortoise, na Tortoise'a, dawaj, na Tortoise'a, na Tortoise'a i ładny strzał znowu za czterysta trzydzieści wchodzi, już mamy trzy tysiące uszkodzeń ponad. Dobra, jesteśmy z powrotem, nie wiem, czy od tego momentu tutaj w tym momencie skończyliśmy, czy też nie. W każdym razie to, co się stało tutaj poza nagrywaniem, to było to, że tam jeden z naszych sojuszników skoczył na Tortoise'a i Tortoise prawie został potem przez nas staranowany, aczkolwiek jednak, jednak ktoś tam inny go zniszczył. Oczywiście, Boże, ile z tego odcinka będzie śmiesznych momentów, konkretnie z tej bitwy, już tam chyba cztery wyłowiłem. W każdym razie, dobra, dobra, jeszcze został ostatni Waffentrager, zobaczymy, znajdziemy go tam gdzieś. No i proszę Państwa, jest, tam gdzieś się chowa za górką, teraz tam wyjechał i jeszcze został odstrzelony, oj, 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 jeszcze skok wziął, lepiej tutaj w niego nie strzelać, ale uwaga, teraz czy będzie haek, czy będzie ładny haek, nie, może jednak w niego wjedziemy, będzie taran, uwaga! Nie trafiamy, ciekawe. W każdym razie, no niestety my też jesteśmy na ogryzku, aczkolwiek sześć, pięć, cztery, trzy, no nie, i Waffentrager nas niszczy w locie trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt. No fajna, super bitwa, lecimy dalej. Następna powtórka jest od dwadzieścia cztery Yamato, a właśnie dwadzieścia cztery Yamato zakłada kanał na YouTubie już w chwili wrzucenia tego odcinka, chyba tam już jest pierwszy film. W każdym razie, no generalnie miał tam sporo problemów, głównie tam z mikrofonem, aczkolwiek już tam wszystko naprawił, więc super.
Tą akurat powtórkę nagrywam, bo tam miała być jeszcze jakaś inna w tym odcinku, ale mi się totalnie nagrywanie nie udało, bo mi się znowu tam mikrofon zacięło właśnie a propos problemów z mikrofonem. E, aczkolwiek e, no teraz już mi się wydaje, że nagram tą powtórkę i już zabiorę się do montowania tego odcinka. No w każdym razie jest ona na T pięćdziesiąt cztery, ta właśnie bitwa w Plutonie, nie, nie w Plutonie. To dziwne, bo mimo wszystko rzadko jest takie losowanie, że są trzy dziewiątki i cztery dziesiątki. Często właśnie te dwie dziewiątki to jest Pluton, aczkolwiek no jakieś takie troszkę dziwne, bo zwykle jak już są dziewiątki, to są dwie w bitwie, aczkolwiek to jest może tylko i wyłącznie moja obserwacja, nie wiem. W każdym razie na samym początku już zadajemy półtora tysiąca damage'a. Na tym standardzie już można niesamowicie ten <laughs> damage farmić, bo on tam chyba w ogóle ładuje ten swój włoski magazynek i bardzo ładnie tutaj zadajemy damage. O, już mamy dwa tysiące, Godzilla nie zdąży załadować, ale no niestety standard jak zwykle wybiera śmierć od naszych sojuszników niż od nas. Tak, tak zawsze jest i, i nie mówcie, że nie, bo, bo tak zawsze jest i wy doskonale o tym wiecie. W każdym razie tutaj nasza druga Godzilla, bo tamta już y, umarła, zostaje zabita przez E pięć. My tam z Golda próbuje, próbujemy trafić w garnek i nam się udaje. T pięć cztery jest dosyć celną maszyną, aczkolwiek uwaga, teraz Progetto, Progetto taran! I znowu tutaj bardzo ładny taran, tak jak w poprzedniej zresztą bitwie. No i teraz, teraz, teraz tam Progetto tego zaraz już zdejmą, on tam ładuje w ogóle, ale nie, my go zdejmujemy, mamy już trzy tysiące dwieście trzydzieści sześć uszkodzeń dokładnie, tymczasem E pięć, E pięć bokiem, Boże. Uuu, co tu się dzieje w ogóle? No bez przerwy bokiem stoją. Jak ja bym chciał naprawdę mieć taką bitwę. No przecież to jest idealna, idealna bitwa, idealna sytuacja, ale niestety teraz Kranvagn przodem. To jest pierwszy przeciwnik, który jedzie na nas przodem. Za jego y, przykładem poszedł M sto trzy oraz Waffentrager auf P Z cztery. Proszę bardzo, pięknie w Waffentragera. Nie, trafiamy w działo chyba, niestety. Czy tam w gąsienicę, bo tam pokazało, że gąsienicę, ale strzelaliśmy w wieżę, <laughs> więc nie wiem, jak, jak to mogło w ogóle wejść, a M sto trzy się od nas dwa razy z rzędu odbija. Teraz misja jest, żeby zdjąć Waffentragera. Ładne strzały tutaj oddajemy. Teraz tam ten M sto trzy no, w końcu nas przebija. Ale proszę Państwa, niestety nasza drużyna postanowiła zginąć. To straszne. Teraz M sto trzy nas taranuje. My zaraz zabijemy Waffentragera. No niestety Waffentrager najpierw nas zabija. No niestety nie było Kołobanowa. Niestety zostaliśmy samemu na trzech i nikogo tam praktycznie z tych trzech nie zniszczyliśmy. Aczkolwiek naprawdę super bitwa. Patrzcie jeszcze doładowanie złota ładnie. pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć uszkodzeń, świetna bitwa, ale nie ma M-ki, ponieważ była yy, niestety bitwa przegrana. Ja zrobiłem raz prawie sześć tysięcy E siedem pięć, yy, cztery fragi i też nie dostałem M-ki, bo też była porażka.
Tylko błagam, nie piszcie już w komentarzu, gdzie moja powtórka, dlaczego nie ma mojej powtórki i takie tam rzeczy, bo to naprawdę nie przyspiesza procesu produkcji tych odcinków. To jest tak samo jak pytanie się, kiedy Hades. To totalnie nic nie zmieni. W każdym razie y, następna powtórka jest od gracza Gamer Polski na I S U sto pięćdziesiąt dwa. Oczywiście w tym odcinku już y, wracamy do starej formy, czyli na końcu zawsze jest bitewka na S U sto pięćdziesiąt dwa, bo tych otrzymuję najwięcej. Znaczy ostatnio w sumie jest ich dużo mniej, aczkolwiek rzeczywiście dalej y, to jest czołg najczęściej tutaj y, ogrywany przez Was, jeśli chodzi o super bitwy. W każdym razie mapa Malinówka zimą. Y, mam nadzieję, że już tutaj żadnego jakiegoś błędu statystycznego w tym odcinku nie popełnię. W każdym razie mm, najpierw tutaj oczywiście jedziemy i stać z tyłu kampić. Niestety nasza drużyna również postanowiła zrobić coś bardzo dziwnego, mianowicie na tyle rozproszyła się po całej mapie, że jeszcze zrobiła to w taki sposób, że no tak tutaj większość mimo wszystko tutaj tej siły uderzeniowej stanowią kampiące z tyłu te deki. Strasznie to źle wygląda, a to wszystko przez to, że na początku samym bitwy zginął nasz y, jakt. Nie, nie jak Panther, jak, w jak Pantera celujemy. Panther dwa nasz niestety zginął, tak? To jest Panther dwa, tak, nie pomyliłem się, to nie jest Panther osiem osiem. One się mimo wszystko troszkę tam od siebie chyba różnią, aczkolwiek no główna różnica wiadomo jest taka, że osiem osiem to premka. W każdym razie, proszę Państwa, jedziemy, jedziemy, jedziemy dalej. Najpierw oddajemy właśnie ten ładny strzał w Jagd Pantera, teraz T cztery cztery jedzie, nie celujemy bez trybu snajperskiego i niestety nie udało się nam w niego strzelić. Uwaga, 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 bo tam T cztery dziewięć, ależ oberwał, ależ oberwał. Mamy tutaj załadowanego w większości golda, znaczy w większości, no po połowie mniej więcej A P i gold i dwa H E ki, ale to jest moim zdaniem dosyć spory błąd, ponieważ no po prostu tam te dwieście osiemdziesiąt ileś penetracji, które I S U ma na pociskach podstawowych, w zupełności wystarczą na absolutnie każdy czołg ósmego tieru i na większość dziewiątek. Moim zdaniem powinieneś mimo wszystko więcej tych apeków nieco załadować, tym bardziej, że I S U ma naprawdę super D P M, dosyć szybko ładuje i nawet bardzo szybko jak na działo sto pięćdziesiąt dwa, więc mimo wszystko tutaj y, troszkę tej amunicji trzeba. Teraz niestety odbijamy się z H E od T cztery cztery, jedzie T cztery dziewięć, jedzie T cztery dziewięć na naszą V-kę. Kto go zniszczy? Czy V-ka, czy my? Jednak chyba zostawiamy go V C, ponieważ są rzeczy ważne i ważniejsze i zdecydowanie tą ważniejszą jest T cztery cztery. Ładnie go zdejmujemy. No właśnie, on był taki super skontowany, my ustrzeliliśmy w górną płytę i nawet tutaj nie musieliśmy celować. To jest tak jak po prostu... Yy, to jest tak jak w teorii skubanego strzelanie z Golda, po prostu celujesz tylko w obrys czołgu. To tak wygląda strzelanie z A P w tym pojeździe, z A P.
Bo z Golda to, to już w ogóle absolutnie każdego przebijesz. Teraz niestety dostajemy od T trzy cztery, a jako że Isu dużą ilością H P nie grzeszy, no to tutaj już mamy, y, dosyć, y, mało tychże punktów życia, jak Panther na jednym H P w ogóle. My mamy dwieście dziewięćdziesiąt, teraz tam trzeba by było wjechać na tego Challengera i go zniszczyć, ewentualnie tam na T trzy cztery, na Jagdpantera, mm, bo generalnie mimo że czołgi rzeczywiście są trzy na trzy, to tutaj przewaga H P jest olbrzymia, ponieważ no teraz jeszcze zdejmuję T trzy cztery, rezygnujemy z kapowania bazy, zdejmujemy Challengera, bardzo ładnie, nawet nie musieliśmy celować, trzy tysiące pięćset czterdzieści pięć uszkodzeń, no więc w sumie fajna bitwa, naprawdę, dwa fragi, zobaczmy, będzie druga klasa, tak, druga klasa, dokładnie zgadłem, no tutaj nasza drużyna się w sumie fajnie, <laughs> nawet jak na ósemki i siódemki tam spisała, no tutaj też e, wroga drużyna, no, no też tak jak nasza, no, no niby tak, ale jednak nie, jednak, e, mimo wszystko, czekajcie, coś tam mi na powtórce źle pokazywało, ale mamy, e, tutaj aż, e, cztery tysiące sto dziewiętnaście uszkodzeń, a więc no bitwa naprawdę super. No jak już wspominałem, wracamy do starej formy, czyli no wiadomo, S U sto pięćdziesiąt dwa oczywiście z trollem obowiązkowo na końcu odcinka, bo S U sto pięćdziesiąt dwa ze sto dwudziestką dwójką się nie liczy jako S U sto pięćdziesiąt dwa, jeśli chodzi tutaj o te, e, odcinki. No tutaj bohater tej powtórki, czyli oczywiście gracz polski tankist, legenda S U sto pięćdziesiąt dwa. E, no ma dużo bardzo A P załadowane, mniej trochę H E niż może powinien, e, mało golda. No tutaj też, e, właśnie, bo w S U sto pięćdziesiąt dwa tak naprawdę, y, trzeba odwrotnie ładować amunicję niż w jego następcy, czyli dużo H E-ków, dużo golda, a właśnie mało A P, ponieważ, y, on tutaj się wyróżnia naprawdę fajną penetracją, y, i na, y, H E-kach, i na A P-kach ten I S U, a S U no mimo wszystko wyróżnia się głównie penetracją na H E-kach, a na A P-kach ma strasznie słabą. No w każdym razie najpierw ładnie, pięknie niszczymy Bulldoga za siedemset osiem uszkodzeń, teraz S T R V, bardzo ładnie, Amorak za dziewięćset pięćdziesiąt, ale to jest całkowicie normalne, jeśli chodzi o ten czołg, nawet, nawet mu chyba wieża nie odpadła, nie wiem, mm, może odpadła, nie wiem, w każdym razie nie widziałem, yy, nie wiem, jakoś dziwnie, może to da się wyłączyć w ustawieniach odpadające wieże, nie mam pojęcia. W każdym razie nie, no nie, nie można <laughs> wyłączyć w ustawieniach odpadających wież, bo przecież odpadające wieże to jest tak jak czołgi jadące. Nie, no nie wiem, w każdym razie nie wiem, czemu wieża nie odpadła, chociaż może odpadła, a ja nie widziałem. No w każdym razie pewnie znowu, y, będzie burza w komentarzach, że o jaki, ja, y, jaki to ja głupi jestem. No w każdym razie, mm, dobra, Lecimy, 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 lecimy. Po tego Su sto, tam już właściwie koniec bitwy, jak to możliwe? No w każdym razie tutaj mi się pomieszały troszkę powtórki do śmiesznych momentów z tymi powtórkami generalnie. Ło, ale, ale ładny strzał polosowało nam za sześćset osiemdziesiąt ładnie. No trochę mi się pomieszały te powtórki do śmiesznych momentów z powtórkami do waszych bitew. I generalnie no tutaj no niektóre tam powtórki mogą być obfitujące w takie śmieszne momenty, ale mi się wydaje, że ta rzeczywiście do śmiesznych momentów nie była, ponieważ wynik tutaj jest dobry. Jeszcze tam jedziemy na K W trzy. No i właśnie gold by się przydał, bo tak w tą wieżyczkę to tak średnio trafić, no właśnie, bo, bo w bok to w, tak w gąskę to z takiego kalibru to nie wejdzie. No w każdym razie bitwa dwa tysiące trzysta trzydzieści dziewięć uszkodzeń, fajny wynik jak najbardziej. Trzy fragi, zobaczymy, może będzie druga klasa odznaki mistrzowskiej, uwaga, uwaga. Yy, trzecia jednak mimo wszystko, a mamy medal rozpruwacz. Ja kiedyś zrobiłem naprawdę fajny medal, tam chyba siedem czy osiem, nie, chyba dziewięć czołgów tam na K W dwa, nie pamiętam już. Yy, w każdym razie to jest udokumentowane tam u nas na Pinterestie, zrobiłem screenshota, jak miałem tam siedem czołgów. No co tu dużo mówić, drużyna przeciwna nie spisała się dobrze, nasza również nie, ale my tu przynajmniej mieliśmy dobrego gracza jednego, no w każdym razie do widzenia.